Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kolejnym odcinku z kart Pokemon. Dzisiaj robimy sobie Speed Booster Boxing, czyli wyciągamy Booster Box Evolving Skies z takiej ochronnej pleksji kolekcjonerskiej. Pleksja nam się już nie przyda. Bierzemy nożyczki i otwieramy. O Jezu, nie, tylko nie obcinajcie sobie palcy. Otwieramy sobie booster boxik. Cyk. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić suba, łapę i dołączyć do Discorda. I bez gadania dzisiaj po prostu lecimy. Zielone kody dla Was, białe są moje. Do losowań na Discorda. Salamence, pierwsza karta Victini. Odkładamy sobie. Ja sobie trochę już tutaj będę też sortował może. Będzie mi potem łatwiej. Co tu jest? Zielony kod dla Was. Tutaj mamy nic. Dobra, posortujemy później. Gordi Reverse, Pinsir, Rerka. Lecimy dalej. Biały. Ostatnia karta Sylveon VMAX. Tak się pula kozackie karty. Bez zamuły. Cyk. Kozacko. Co to jest? Bulk. Dobra, tam będziemy go odkładać. Lecimy dalej. Kolor zielony. Wasz. Tutaj mamy Sharpedo Reverse Wishiwashi Rerka. Biały kot. Kozacko jest mój. Znaczy mój. Nie na długo mój. Będzie losowany na Discordzie. Losuję czasami po 5 tych kodów, więc szybko idą. Co w takim paczku z białym kodem? Scraggy, Hitmonchan, Slakoth, Petilil, Zinnia i Zoroark. Czyli nic niesamowitego. Co tu dalej? Zielony wasz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tutaj mamy Gossifleur, Slakoth Reverse, Talonflame Rarka. Zbieramy bulk tam z tyłu.
Kolor zielony wasz. 4. A tutaj takie, tutaj takie. Dajcie znać w komentarzu, czy dla Was nie za szybko. Ale jak jest zielony kodzik, to dzisiaj przyspieszymy. Zobaczymy, w ile się zmieścimy całym booster boxem. Dobra, lecimy. Jeden pak, drugi, tutaj zielony, czyli patrzymy sobie na reverse, karty na bulk, tu zielony, reverse Woobat, Tropius Rarka, karty na bulk. Dawaj. Speed Booster Boxing, zielony wasz, 4, 5, 6, reverse Zygarde, ładny. Nie mam, więc tu trzeba ostrożnie. No i Seismitoad. Dobra, teraz tu. A, dzisiaj miałem jakąś taką zajawę po prostu na otwarcie booster boxa. Bez zbędnych konkursów, czy tam lewa, czy tam prawa. Po prostu sprawdzimy, czy taki za 600 booster boxik się nam opłacił. Się zaraz okaże chyba. Bo lecimy jak burza. Dajcie znać, czy taki format raz na jakiś czas Wam się podoba. Bo ja nie zawsze też mam taką zajawkę, żeby po prostu tak szybko otwierać. Czasami fajnie się podelektować. Lanturn Reverse. Reszta to bulk. Może niektórzy się zastanawiają, skąd wiem. Zielony kod 4, 5, 6 oznacza, że tu mamy zwykłe coś. O Jezu, aż uciekły. Tam bulkowa wieża do sortowania. Co tutaj? Biały, czyli mój. Raz, dwa, trzy, cztery. Palpitoad, Crustle, Lotad, Sableye, Teddiursa, Mareep, Zorua, Zinnia Resolve i mamy Creselię. Witamy Creselię. Bardzo nam miło. Cresselia jest oczywiście sina i Inteleona też mamy, więc ja jestem bardzo zadowolony. Bardzo mi się to podoba. Popukamy. ASMR lekki. No dobra.
Jeszcze rzut oka na Cresselię. Wygląda sztosowato. Bardzo ładna karta. W ogóle te złote karty są fajne. O, uszkodzony. Trudno. To może teraz go rozwaliłem, jak pukałem, ale wątpię. Zresztą to by nie miało sensu, nie? Żeby tak łatwo się to rozwalało. Dobra, trochę zwolniliśmy. Nie ma co zwalniać. Zielony, wasz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Reverse Tentacool, Smeargle. Od tyłu teraz jeden. Z Umbreonem leci. Łapa już mam nadzieję zostawiona za speed opening. Altaria i Zorua na reversie. Dajcie znać, czy dla Was nie za szybko. No, ja chcę białe kody. Dawać białe kody. Zielony, cyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Bagon i Pinsir Rerka. Ale tak jak mówię, o, biały dla mnie, nie zawsze będziemy tak otwierać, więc nie przyzwyczajajcie się. To trzeba mieć bez kitu taki, wiecie, nastrój, żeby tak szybko otwierać. Jim Jumpluff i Nikit. Ok, biały kod nie rozszarpał. Jak to się mówi, nie urwał. Tutaj zielony wasz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Na rewersie mamy Rafleta i Gigalith Rerka. Tutaj też zielony, czyli znowu wasz. Już powoli paki się nie mieszczą. Na rewersie Gourgeist i Smeargle Rerka. No, powiem Wam, że na razie ten booster box biały, dobra, jest mega słaby. 4, 5. I zobaczmy, co trafiliśmy na tym białym kodzie. Ja się zawiesiłem. Mega chciałem tą kartę. Wow. Naprawdę bardzo zależało mi na tym, żeby tego Batmana między blokami dropnąć. Kto ogląda odcinki na bieżąco, to o tym wie. I jest Batman między blokami.
ASMR mu zrobimy, lekkie pukanko. O, aż mój pies zaszczekał, myślał, że ktoś do domu przyszedł. Dobra. No to jeżeli chodzi o dropy, na razie, do tej pory, to sobie odłóżmy, będziemy potem pakować w koszulki. No to powiem Wam nieźle. Ten Neuwirth tu mocno sprawę uratował. A jeszcze wiele paków przed nami, nie? Więc źle to nie wygląda. Tylko to trzeba gdzieś odłożyć. Ach, żeby było widać, co tam dropnęliśmy. No, dobry drop, z tego co widzę, spowalnia. Nie to, że źle. Mnie tam to cieszy. Co to? Regieleki jeszcze to był, bo to pak z tego Batmana. Biały, mój. No, ale tutaj to już raczej VMAX. Jest alternate, jest złota. To już chyba resztę paków to można było sprzedać, co? Galarian Articuno. W sumie dobry patent, nie? Po dwóch takich dropach resztę paków się sprzedaje. Bo ja tu nie wiem, czy tu jeszcze jest szansa, żeby coś było w booster boxie, jeżeli trafiliśmy złotą kartę i alternate'a. To już by był jakiś chyba zasztosowaty. Dobra, muszę przesunąć śmieci. Tutaj rośnie bulk. Zielony kot. Dla Was. Bardzo chciałem tamtego Batmana. Mega mi się podoba. Zielony. Wobbuffet. Chyba nie mam. Tu dwa paki. Jezu, ile tych folii. Biały. Raz, dwa, trzy, cztery. A dobra, polecimy standardowo. Golduck, Rubber Gloves, Hippopotas, Zorua, Psyduck, Rufflet, Drowzee, Fletchinder i zwykły Slaking. Czyli to tu, to tu.
Biały. Czyli teraz zaczęły białe wychodzić. Lillipup, Nickit, Bergmite, Roggenrola, Flabebe, Pinsir. O! I co tu mamy? Złapmy ostrość. Flareon? Flareon VMAX. Proszę bardzo. Koszulka jeszcze tam jest. Nie mogłem znaleźć. Jest Flareonik. Tutaj w tym świecącym bulku mamy chyba jeszcze jedną. Tak, Sylwiona. Dobra. Ale koszulkowanie. Skąd tyle koszulek bracie? Cyk. Dobra. Łapkę sprawdźcie, czy zostawiliście. A, jak macie suba, to dzwoneczek dajcie. Będziecie wtedy na bieżąco dostawali jakieś powiadomienia. Jak wrzucę film, a teraz będzie ich pewnie... O! No i zagadaliście mnie, tak? Białe są moje. Dzięki. Toy Catcher, Wobbuffet, Hoppip, Swablu, Zorua, Cryogonal, Digging Glovesy. I co to jest? Co to jest? Gyarados VMAX. Co za booster box? Jakiś chyba z błędem. Co się wyprawia w ogóle tutaj? Fajnie, taki speed opening takiego booster boxa to może poprawić humor, co? No tam powoli te dropy to się z tyłu już nie mieszczą. No powiem wam, że dawno nie miałem takiego booster boxa. Wydane 6 stówek, potem to podliczymy. Znowu biały kot. To jest niemożliwe, żeby tu coś było. Zobaczymy, czy się opłacał. Umbreon V Max. Dajecie wiarę? To jest chyba najlepszy mój booster box w życiu. A tutaj mamy Flabebe, Roggenrola, Psyduck, Teddy... No.
Trevenant V. Nie pamiętam, czy mam. Będę musiał sprawdzić, który jest 13. A, to możliwe, że mam. Ale nie pamiętam. O, tutaj chyba to też się świeci. Tak. Ale czasami przegapiam niektóre rewersy. Tak to wszystko przeglądam, potem te paki są pod rząd, wiecie? Ja nie mieszałem tego booster boxa. Widzieliście, jak go otwierałem. Teddiursa, Wishiwashi. Dobra, zwykły Marshadow. No to tu już będzie zielenina jak nic do końca. Zielenina. Proszę. O, w ten sposób. No, miało być szybciej, ale nie wyszło z tym otwieraniem szybko. Takie dropy, że trochę nas to spowolniło. Kyurem i Tivul. Last pack. Subik leci teraz dla mnie za całego booster boxa na speedzie. Dobra, Tentacruel, Bulk. Tyle bulku. Tutaj macie Pikachu. Wraca na swoje miejsce, a my tak. Trevenant V, Umbreon VMAX, Gyarados VMAX, Sylveon VMAX, Flareon VMAX, Cresselia, złota karta Cresselia Shiny i Noivern V Alternate Art. Batman między blokami, jak nic. Jak dla mnie ten booster box to chyba mój najlepszy booster box, ale tego jest tyle, że to jest jakaś masakra, ile tej folii. Dzięki, że oglądaliście. Zostawcie suba, łapkę, dzwoneczek i widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć!